Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Marcin Wrzosek, witaj.
Siemanko, witam.
Zacznijmy od tego, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w klubie Shark Club Team Bytom, w Bytomiu, ulica Składowa dwa. Jeżeli chcecie potrenować sporty walki na Śląsku albo crossfit, to zapraszamy.
Tutaj można cię spotkać.
To często.
Dobra, i tutaj przygotowujesz się do walki ze swoim przeciwnikiem, do którego już prawie starcia doszło wcześniej, przed galą, na kręceniu trailera do Fame'u. Powiedz mi, bo przeciwnik nie trzyma ciśnienia, powiedz mi, co tam się wydarzyło, bo mamy tylko kilka nagrań, z których niedokładnie oczywiście wynika.
Przeciwnik nie trzyma ciśnienia.
Wiadomo, że się pokłóciliście, wiadomo o co chodzi, ale jakbyś mógł genezę tego, co się tam wczoraj wydarzyło, opowiedzieć, no bo było chyba ciekawie.
To znaczy, cała sytuacja, ten fragment, który jest y, lata po Twitterze, to już jest, że tak powiem, końcówka tej sytuacji, no bo całość zaczęła się podczas kręcenia trailerów y, do, do Gali Fame M M A dziewiętnaście. Y, To gryzaliśmy sobie z moim przeciwnikiem, staliśmy w ogóle wszyscy tam, wszyscy zawodnicy, którzy brali udział w kręceniu trailerów, no i była jakaś tam rozmowa, no i ja coś powiedziałem takiego, że była jakaś tam o hejcie, jakiś temat bodajże i ja powiedziałem, że jeżeli wydaje mi się, że już te, że teraz go hejtują i że teraz mu jest źle, to niech poczeka, co będzie drugiego września, jak już mu spuszczę łomot. To wtedy po prostu no, będzie wybuczany przez całą salę i no, będą skandować wypierdalaj jeszcze parę razy głośniej, tak? A on, on odpowiedział coś takiego, tak, tobie też krzyczeli po, po przegranej z Kasjuszem. A ja mówię, nie widzisz różnicy między byciem wybuczanym po przegranej walce, która zresztą była dość bliska, która zresztą według mnie wygrałem tą walkę i uważam, że, i uważam, że gdyby ta walka odbyła się w małych rękawicach, tak jak zabiegałem o to, to to nie wyglądałoby dużo e, inaczej niż w walce z Dominikiem Zadorą, którego pozdrawiam zresztą.
No sportowo. Cały czas siedzi w tobie. Zrobiłbyś to, co Zadora, czy?
Na pewno, bo Kasjusz widać, że nie potrafi walczyć w małych rękawicach, nie potrafi się bić tylko na poduszki, nie na pięści.
Też yy, troszeczkę odbijmy od tematu, o, o którym zaczęliśmy. Powiedz jeszcze o Kasjuszu. Myślisz, że on dalej będzie brał walki w małych rękawicach?
Na pewno nie. Na pewno nie.
Że to już go nauczyło, żeby jednak tą pod, za tą podwójną gardą lepiej się chowa jednak przy puszystych rękawiczkach, co?
Zdecydowanie tak. No. Absolutnie. Puszy, puszyste rękawice to jest, <laughs> myślę, jego domena.
Dobra.
No i wróćmy do tej historii, tak? No i stoimy i, i on powiedział, no a ty, i zaczął się śmiać, haha, ciebie też wybuczeli, jak przegrałeś z Kasjuszem. Ja mówię, no widzisz różnicę między e, przegraną walką i byciem wybuczanym, a tym, co ty zrobiłeś? No i on wtedy, i wtedy on, wszyscy zaczęli tam się śmiać i e, no i on ogólnie w ogóle nic nie powiedział, tak? No ale jak już tylko pojawili się właściciele, wiadomo, trzeba było przyfisiować, no to, to zaczął, zaczął skakać i się napinać, pokazał swój amerykański luz, tak? Ja powiedziałem, ja tylko powiedziałem, stwierdziłem fakt, może nie powiedziałem tego w ładnych słowach, tak? Bo, bo To był dokładny cytat, tak? A po prostu, o, tak, tak, to było dość, dość pejoratywne określenie, tak?
Chodzi o pompowaniu. Słynne pompowanie.
Współżycia z kobietą, nie można tego podważyć, ale chodziło o to, że jest w związku z partnerką swojego trenera, który nadal żyje, są, z tego co wiem, nadal, no nadal jakby nie było rozwodu, tak, i nie ma orzeczonego zgonu trenera Rafała i, i ja, ja w ogóle dzisiaj ludzie mi podsyłają jakiś artykuł, że pracują nad jakimiś chipami, które w ogóle usprawniają pracę mózgu i mogą długofalowo przyczynić się do, do nawet wyleczenia takich bardzo ciężkich stanów. I medycyna w dzisiejszych czasach to jest naprawdę <laughs> bardzo dobrze rozwinięta i mówię, no ja tutaj nie uśmiercałbym człowieka jeszcze z, za życia.
Czy ten temat tutaj nie jest na, do poruszenia na ten, na, na ten wywiad, no bo wiadomo, że to jest bardzo rozległy, trzeba byłoby tu tutaj...
Oczywiście, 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 oczywiście. Ja też mówię, no yy, gdy nie, yy, no mówię, no w ogóle nie poruszyłem tego tematu, gdybyśmy, yy, kurde, no ciężko, bo to tak jak, nie, to nie jest zero-jedynkowa sprawa, sytuacja, tak, ale yy, no uważam, że tak nie, nie wycofuję się z tego, że yy, Piotr Szeliga to obślizgły gość. Na maksa obślizgły gość.
Dobra. To powiedz mi jeszcze, jak to właśnie się zaczęło tam, jak wy już wracaliście z, wracaliście z nagrania tego trailera, yy, zaczął Szeliga się już tak mocno do ciebie yy, spinać, czy jak to wyglądało?
Nie, nie, dopiero jak pojawili się właściciele.
A jak wszyscy wyciągnęli telefony, tak?
Tak, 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 tak.
Tak aktorsko troszkę.
Ciężko to powiedzieć, że aktorsko, no. Nie wiem, nie wiem, to już trzeba było się Piotrka spytać. Ale jeszcze mówi, a jeszcze do mnie przed y, tym, zanim pojawiły się kamery, to mówi, a co, y, ty byś chciał, żeby twoja kobieta była, jakby coś tobie się takiego stało, żeby była sama, y, a co jakby ktoś inny się, y, ktoś inny, jakiś inny znajomy Rafała. I ja szczerze mówiąc, gdyby mi się coś takiego wydarzyło, na pewno nie chciałbym, żeby którykolwiek z moich znajomych był z moją partnerką. Wolałbym, żeby to był zupełnie obcy człowiek niż ktoś z moich bliskich wtedy mówi, kurde, ja, nawet za światów, jakbym patrzył z chmurki, ja mówię, kurde, ten gnój cały czas sobie ostrzył zęby na moją kobietę.
Znaczy ogólnie nie chcę tutaj wchodzić w temat, ale zawsze można zaopiekować się y, rodziną przyjaciela jakby bez związania się z partnerką, nie?
W inny sposób. Absolutnie, absolutnie.
Czy mówię tutaj mówię o możliwościach, jakie są.
Absolutnie, absolutnie. Zgadzam się z tobą.
Dobra, powiedz mi jeszcze, y, jeśli chodzi o te słowa, które gdzieś tam padły, no bo ty...
Wiesz, to i to jest, mówię, no on mi zarzucił, że ja atakuję rodzinę. Ja nie atakuję rodziny, ja po prostu stwierdziłem fakt, który jest publiczny, tak? Oni poszli do największego kanału, komen- jednego z największych kanałów komentarzy w Polsce, tłumaczyć się z tej sprawy, więc sp- sprawili, że ta sprawa jest sprawą publiczną, szeroko komentowaną w mediach, więc czemu nie mogę się na ten temat wypowiedzieć, tak? Szczególnie, że Piotr Szeliga jest moim kolejnym przeciwnikiem. Po trzecie, kiedy ja miałem jakiś tam medialny y, problem, tak, to Piotr Szeliga pierwszy komentował i pomawiał mnie o jakieś tam pobicia yy, na, pobicia z fanem jakiejś publiczności, tak?
Jakby Piotrek
Więc, więc Piotr jest w ogóle pierwszy do, do poruszania i do komentowania, do skreślania, do yy, kancelowania wszystkich dookoła, ale nie siebie. No, to jest taki typ człowieka, po prostu zadufany, egocentryczny, narcystyczny człowiek.
jakby miał do ciebie pretensje o to, gdybyś to ty wypuścił te wszystkie informacje na światło dzienne i ty poruszyłbyś ten temat bez wcześniejszego jakby poruszenia tego w internecie przez samego Piotrka.
Dokładnie.
A ty przecież tego nie poruszyłeś jako pierwszy.
Oczywiście, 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 oczywiście. Ustosunkowałem się tylko do tego i wyraziłem swoją opinię.
Dobra, to powróćmy jeszcze do tej, do tej, tego, tego, tej spiny, która gdzieś tam narosła między wami podczas nagrywania tego.
I tutaj absolutnie nie obrażam pani y, żony trenera Rafała, tak? By, y, więc
Ale mimo wszystko ona przez tę całą sytuację i tak chyba dostaje gdzieś tam rykoszetami.
na pewno tak.
No z drugiej strony, wiążąc się z Piotrkiem i mając z tyłu głowy to, że gdzieś to tam wyjdzie, to...
Ale chyba, ale chyba y, wiesz, o, przecież y, oni ogłosili ten związek publicznie, zaczęli pokazywać się w mediach. Czy dokładnie, oczywiście.
No dlatego mówię, że mu- trzeba się z tym wiązać, tak? Tylko tutaj...
Przecież to są dorośli ludzie, prawda?
Tutaj właśnie jeszcze chcę powrócić do tego, do tej rozmowy między wami tam, jak Piotrek powiedział, że o pompowaniu.
Mhm.
I potem Piotrek powiedział takie słowa, że to też wyłapali gdzieś tam na Twitterze internauci, żebyś pojechał do tego trenera i się go zapytał. No wydaje mi się, że będąc w stanie wegetatywnym ciężko do kogoś pojechać i się go...
No dokładnie, dokładnie.
Znaczy można pojechać, można, można, tylko ciężko, żeby ci odpowiedział.
Można pojechać, ale ciężko z kimś porozmawiać, oczywiście. Oczywiście, no to było, to jest jeden, to jest taka, to jest y, jego strategia, bo on wszędzie to mówi y, i nawet na tym sławnym live'ie, na którym pamiętasz z tego sławnego live'a, na którym powiedział, że y, trener y, nie był nawet jego kolegą, y, to wtedy powiedział, przyjedźcie i zobaczcie.
Myślę, że to jest jakby... A czy to nie jest tak, że on się... Tak, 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 tak.
To jest jego, to jest jego, to jest jego taka karta, wiesz, y,
A czy to nie jest jakby... Czy to nie jest przejęzyczenie w jego, w jego, w jego słowach?
to znaczy ja już kilkukrotnie słucha, słyszałem, y, mhm.
Aha, czyli on to potwierdza jakby, żeby pojechać i się go zapytać, tak?
Tak.
Jak ty oceniasz takie, taką propozycję dla ciebie, żeś pojechał do człowieka, który no wiadomo, że ci nie odpowie i...
No, mega słaby w ogóle tekst z jego strony i, i to, że mówi, że już trenera nie ma, to jest tak, tak samo mega słaby tekst.
No też słuchają to jego rodzice, jego siostra, z tego co wiem, jego dzieci.
Jego dzieci. No pewnie. Bardzo słabe, bardzo słabe. A szczególnie, że tam, mówię, no ja też nie, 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 nie śledzę tutaj każdego postu związanego z tą sprawą, ale z tego, co słyszałem, to rodzina trenera Rafała ma zupełnie inne zdanie na ten temat.
No i tam cały czas, tak jak wspomniałeś, jest...
Opieki nad trenerem i jego stanu zdrowia i to, jak ta sytuacja wyglądała i to, jak, jak opieka nad trenerem od samego początku wyglądała.
No w ogóle tam trzeba się przenieść troszeczkę w czasie i do walki z Arabem, kiedy była ta słynna zbiórka.
No tak, tak, ja właśnie też powiedziałem, powiedziałem się w jakimś wywiadzie wcześniej, że, że no Piotr próbował budować swój P R na tej całej sytuacji. Fajnie, że chciał pomóc, ale on budował całą promocję do tej walki z Arabem na, na, na krzywdzie trenera Rafała i jego rodziny.
No takim byciu dobrym człowiekiem, który zbiera na swojego trenera, tak?
Tak, i, i chciał, dokładnie, chciał poniżyć Araba, który również znał trenera i który chciał, który znał trenera, który trenował z trenerem i z tego co wiem, no chyba nawet dłużej i miał lepsze relacje, znaczy no lep, nie wiem tak naprawdę, bo mnie tam nie było, ale dłużej trenował, więc będą się lepiej znali.
Poniżył go w sumie.
A w efekcie czego Arab przekazał te pieniądze, tak? Wtedy?
Tak, przekazał, tak. I mówię, no cały, wiesz, jeszcze przyniósł jakiś akt notarialny, tak? tak. Y, czyli z, y, poszedł, wyszedł tak daleko przed szereg, że skontaktował się z notariuszem, tak? Opłacił notariusza, żeby przygotował taki papier. No dla mnie to padaka. A szczególnie no teraz, teraz, wtedy, wtedy jeszcze tak źle to nie wyglądało, ale teraz jak widzimy, jak ta sytuacja się rozwinęła, jak Piotr przyznał się, jakie naprawdę były jego relacje z trenerem, padaka.
A coś tam jeszcze się wydarzyło podczas nagrywania tego trailera, czego my, internauci, nie mogliśmy zobaczyć?
Ferrari i Tańcula na siebie ruszyli też w pewnym momencie, musieliśmy ich też odciągać, bo akurat ochrona była dość daleko.
<laughs> Jak to wyglądało?
Co jak, <laughs> jak no, dwa, no po prostu no, gość dwóch stoi po przeciwnej stronie sali, praktycznie nagle słowo, słowo, no to chodź, no to chodź i, i poszli, nie?
Czyli to e, tak jak niektórzy myślą, że to jest wy, gdzieś tam wykręcona afera na teraz, na potrzeby...
Ja nawet nie wiem, czy jakieś kamery tam były w tym, więc, więc...
No właśnie nigdy nie, nigdzie nie widziałem tego nagrania, więc jak szliśmy tutaj, jak mi to powiedziałeś, to byłem troszeczkę zaskoczony.
No, no, było, było.
Myślałem, że Ferrari będzie trzymał wszystkie asy w rękawie.
Nawet, nawet, dwa, nawet dwa podejścia były chyba do...
Chociaż nie, bo Ferrari potem nagrał story i powiedział tylko cokolwiek właśnie, że gdzieś tam mm, y, mieli ze sobą...
Że z bucikiem skoczył na niego, że coś tam, że skakał.
Tak. I, i powiedział też, że, że zostawi wszystko na, na wrzesień. I, czy najpierw na konferencję, a potem na... Jak ty w ogóle oceniasz ten konflikt między, między nimi? No bo to też szybka sprawa, szybki, szybkie zastępstwo w main evencie, ale chyba, chyba widzowie nie będą, nie będą zawiedzeni.
E, bardzo szybko eskalował ten konflikt, tak? <laughs> Od zera do setki. No co, co zrobić, no?
<laughs> Szybszy start od zera do setki.
Co, co, co zrobić, no co zrobić? No, no konflikt, jak oceniam, konflikt, ciężko mi ocenić ten konflikt, no bo tak no, nie wiem, co oni do siebie <laughs> mają tak naprawdę, e, ale walka będzie na pewno ciekawa.
No i tam jeszcze jest jedna osoba z tyłu, która wyrasta gdzieś tam w, zza pleców Ferrariego, bo wstawił takie zdjęcie, jak stoi za nim Mirek Okniński i Jacek Murański, jak on był na, na jakimś tam panelu, takie doklejone dwie postacie.
Czyli, czyli kto dochodzi? Jeszcze Jacek dochodzi, tak?
Jacek do tego, no.
E, no, no, bo z tego co wiem, no to Ferrari jakby e, tutaj sympatyzuje, tak, z obozem Jacka.
Sympatyzuje.
No, na pewno jest to obóz, który jest przeciwny twojemu obozowi. <laughs>
<laughs> To jest obóz, który jest przeciwny wielu obozom.
Dokładnie, dokładnie. Czyli z kim z tym, w tym konflikcie? Jesteś bardziej team tańcula, tak?
Znaczy, wiesz co, jeśli chodzi o samego Tańcula i Ferrariego, to tutaj nie mam jakby bardziej kogo, kogo tutaj lubię, bo wszystkich zawodników gdzieś tam darzę większą, mniejszą sympatią i tutaj ten sam konflikt mnie aż tak nie elektryzuje, tylko zdziwiłem się jednak, gdzie, że jest to zamieszany Jacek Murański. Tutaj jest takie, takie, takie trochę wytyfy, nie? What the fuck trochę się pojawia na twarzy.
Mhm, mhm. No widzisz.
Tylko, tylko pod tym względem jakby gdzieś tam.
Widzisz, no jest, jest, yy, y, można powiedzieć, że sympatyzują ze sobą y, te Ferrari i Jacek, no i, no i jakby tutaj reprezentuje chyba, y, reprezentuje team Murańskich.
No tak, no. Zobaczymy, zobaczymy, co się będzie na konferencji działo, bo jak, my też nagraliśmy wywiad na Klaucie, którego nie puściłem, bo wydarzyło się to, co się wydarzyło.
Cieka- będzie ciekawe na pewno.
Miałem go puszczać dzisiaj, ale tutaj jednak warto się odnieść do świeżych wydarzeń i tam Natan Marcoń bardzo atakował Szeligę i myślałem wtedy, że to jednak na konferencji będzie wyglądało tak, że będzie panel, gdzie będziesz właśnie ty z Szeligą, ale też będzie Natan Marcoń i to między nimi będzie, będzie skupiał się ten konflikt, ale tutaj <laughs> chyba nie ma, nie możemy na to liczyć.
Nie wiem, szczerze mówiąc, bo myślę, że no Natan na, tam, na tą chwilę chyba jeszcze poziomami trochę odbiega yy, od Szeligi, bo pomimo wszystko Szeliga yy, ma uderzenie mocne, tak.
No ma tą łapę, ma to, ma to, to tak.
Chociaż wydaje mi się, że patrząc na jego przygotowanie do naszej poprzedniej walki i na te, by, by wyglądało o wiele lepiej.
Były mocniejsze?
Zalicza regres, wydaje mi się, w tej chwili.
Że to jest podlane jest bardziej, twoim zdaniem?
Ale nie, nie, nie chodzi mi o wizualnie, chodzi mi o poruszanie się i no jego jakby fragmenty stringu, które publikuje. Bo no nie ukrywajmy, był teraz też tydzień na wakacjach, tak, więc, więc, więc no nie, nie, ciężko jest szlifować formę pod walkę, będąc na all inclusive.
<laughs> Jakaś, jakaś szpilka w oczach ci się zrodziła, <laughs> ale chyba nie chciała się...
Na all inclusive. Czemu, czemu, czemu?
Nie, tak mi się wydawało, że coś ci się...
Nie, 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 nie.
Jakaś, jakaś szpilka urodziła w oczach.
Nie, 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 nie. No, więc ciężko się przygotowywać, będąc na all inclusive.
Dobra, a właśnie chcę jeszcze...
A z tego co wiem, to Piotr od y, używek nie stroni, no bo mówię, jak mieliśmy face to face'a przy ogłoszeniu walki, no to pff, ca- widziałem pustkę w oczach i, i szczękę chodzącą.
Pustkę w oczach widziałeś? Źrenice powiększone były.
Akurat tak blisko nie staliśmy.
Aha. To powiedz mi jeszcze, bo ciężko poruszać te tematy, ale gdzieś tam jest to publiczne, więc... Więc, znaczy ciężko, nie ciężko, no po prostu zapytam cię, bo z tych zdjęć z wakacji Piotrek dodał z, y, też fotkę z dziećmi tam. Y, jak ty to właśnie też to, to skomentujesz?
Nie widziałem. Nie widziałem.
No to na telefon i ci...
Na po wywiadzie.
No nie, no dodał zdjęcie, wiesz, z dzieckiem, nie wiem, czy z jednym, czy, czy z dwójką swojego trenera, no i swojej teraz obecnej partnerki.
Ale co no?
Jak taki zabieg skomentujesz?
Kurde, nie skomentuję chyba w żaden sposób.
No bo też gdzieś tam ta sytuacja prędzej czy później, no w internecie nic nie ginie, no odbije się na, na, na dzieciach, a to nie są też dzieci, które mają roczek dwa, tylko są już minimalnie gdzieś tam starsze, no i za jakiś czas będą miały dostęp do, do YouTube'a siłą rzeczą.
Wczoraj bardzo ciekawego podcastu słuchałem, w którym bardzo ciekawa informacja padła, że w związkach, kiedy kobieta ma dzieci i wiąże się z facetem, około trzydzieści procent takich związków ma szansę tylko na przetrwanie.
Mhm.
Więc Ja życzę im jak najlepiej.
Nawet nie chodzi o to, czy, czy oni przetrwają, czy nie, no bo to jest jakby ich indywidualna sprawa. Chodzi tylko po prostu o dzieci, no bo dzieci będą to widziały, będą słuchały o swoim tacie tego, tego i tamtego, swojej mamie, o pompowaniu i, i tak dalej. Wiesz, mówię z perspektywy dziecka, że gdzieś tam się na nich ta sytuacja odbija, prędzej czy później.
To znaczy, wiesz co, no chyba tutaj moje pompowanie to nie jest najgorsze, co zostało użyte w tej sprawie, tak?
Nie, ja nie mówię, ja tutaj nie, ja tutaj nie mówię o, nie piję do ciebie, tylko
Ja, ja tutaj mówię, powiem tak, na pewno użyłem, użyłem złego sformułowania, tak, i y, y, kajam się, tak? Pompowanie to jest bardzo, tak jak powiedziałem, pejoratywne określenie y, współżycia i bycie w związku z inną kobietą, tak?
chodzi, chodzi mi o całą sytuację z dziećmi, wiesz o co, no bo też masz dziecko, tak, możesz się teraz postawić w roli ojca.
Tak, to się, to się, na, to się na pewno odbije na...
Rok temu bym nie zadał ci tego pytania, no bo nie, nie byłbyś ojcem tak jak ja, ale teraz już mogę.
Dobra, okej, okej. To się, to się, to się na pewno, to się na pewno odbije na dzieciach.
I to jest też przykra taka sytuacja tego, tego wszystkiego, nie?
Bardzo przykro.
Bo wiadomo, że, że pod show i pod to wszystko, no to twój konflikt z Szeligą teraz jest atrakcyjny. Fajnie, że Szeliga teraz walczy, no bo jednak będzie wzbudzał te emocje w ludziach, czy negatywne, czy pozytywne, to już zostawiamy ludziom. No ludzie będą chcieli go zobaczyć, będą chcieli go tam albo oklaskiwać, albo wybuczeć, wygwizdać. No będzie wzbudzał te emocje, no ale te, tych dzieci chyba szkoda w tym wszystkim.
No bardzo, bardzo szkoda. Bardzo, no nie wiem, co tu innego dodać. No bardzo szkoda dzieci.
Nie no.
Yy, kurczę, no mówię, no zostały uwikłane w sytuację taką, jaką zostały, no i, i miejmy nadzieję po prostu, że,
Że będzie dobrze.
że będzie dobrze, no.
Dobra. To jeszcze chciałem ciebie zapytać o twoje przygotowania, bo skupiliśmy się na Piotrku. A jak ty wyglądasz do tej, do tej walki? Lepiej niż poprzednio z ręką? Już wszystko w porządku? Jak to wygląda?
Słabiutko. Ciężko jest.
Tak?
<laughs> Nie, żartuję. Dobrze jest. Po, e, jest, powiem ci tak, jest, zostały trzy tygodnie do walki. Na tą chwilę już jestem w bardzo dobrej formie. E, łokieć nie doskwiera, więc jestem bardzo spokojny o to, że ta kontuzja się nie odnowi. E, no i co? I kurczę, no jest, czekam, mówię, już chętnie, chciałbym, chciałem już wczoraj, żeby to się wydarzyło, no <laughs> naprawdę, no nie mogę się doczekać, naprawdę, no to jest w pewnym sensie...
Wczoraj już, tak? Ale już było tak blisko, że mogło już dojść do tego?
I ja pierwszej ręki bym nie podniósł.
Aha.
Czekałem tylko. Czekałem.
A, wiesz, a bo Piotrek mówił, że, że wiesz, że już może tak.
Że zajebie mi w zęby.
No.
No mówię, no czekam. <laughs>
Jakoś tak nie wyraził chyba takiej mocnej chęci, żeby do ciebie podbić. Fakt, że tam było też dużo osób, ale...
No tak, tak.
Dobra, powiedz mi, ta ręka...
Wiesz jak to Piotrek.
A ta ręka już, już jest, jeśli chodzi o łokieć, w stu procentach sprawna, taka jak była, czy jednak gdzieś tam widzisz, czujesz, że no jest troszeczkę słabiej?
<clears throat> W ogóle nie myślę o tym, szczerze mówiąc, podczas treningu, więc chyba jest tak samo jak było.
Ty miałeś szansę troszeczkę przymasować do walki z Szeligą, no bo tego czasu było więcej, ale chyba
Tak, miałem szansę, ale yy, wiesz co, ważę na tą chwilę chyba półtora kilograma mniej niż ostatnio do ostatniej walki.
niż...
Yy, po, po prostu, kurczę, jakby no ciężko się Nie obżerałem się podczas tej kontuzji, też nie nabrałem jakoś super dużo kilogramów, kiedy miałem...
No wyglądasz tak samo.
Tak, do, dokładnie, wyglądam tak jak zazwyczaj po prostu.
Dobra, a powiedz mi, będziesz, ta walka będzie wyglądała podobno, po, podobnie jak walka Normana z Szeligą, no bo tam jednak każdy widział tą, tę szansę, że no może trafić i Normana ustrzelić, a Norman, Norman no, zabawił się z nim jak z dzieckiem w tej, w tej rzymskiej Roma, Romanian Cage.
To na pewno nie, na, na pewno nie będzie w Roman Cage'u wyglądać tak samo, bo tam, tam była jedna runda M M A, tak, więc to już by finalizowało, że tak powiem.
Ale chodzi o całą, za, całą walkę, całą zabawę.
To była, to powiem analogią tutaj twojego byłego gościa w programie, truskawka na torcie to była ta rundka. A tutaj walka będzie w K jeden. No, ja się przygotowuję tutaj bardzo, bardzo mocno. Przyjeżdżają fajni chłopacy porobić i, i co? I dobrze to wygląda.
Też fajnie, bo nie będzie y, tego, czego nikt nie lubi, czyli leżenia, przeleżania, przytulania, tylko będzie...
Będziemy się bić jak, będziemy się bić jak faceci.
Dobra, no to czekamy.
Jak to się mówi. <laughs> Wielkie dzięki.
Dzięki wielkie.
Najlepsze antyfakty w internecie.